Cześć wszystkim, z tej strony Ola. To już siódmy dzień naszych rekolekcji i ja chciałam Was dzisiaj zaprosić do wspólnego przeżycia spotkania w grupach. Zaczniemy je sobie od wspólnej modlitwy do Ducha Świętego, dlatego na samym początku chciałam poprosić każdą z Was, żeby zastanowiła się, jakie intencje chce Panu Bogu w tej modlitwie ofiarować.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, stojąc wspólnie przed Tobą, chcemy Cię prosić w tych wszystkich intencjach, które mamy w naszych sercach. Duchu Święty, proszę Cię o dar mądrości do lepszego poznawania Ciebie i Twoich doskonałości Bożych. O dar rozumu do lepszego zrozumienia ducha tajemnic wiary świętej. O dar umiejętności, abym w życiu kierował się zasadami tejże wiary. O dar rady, abym we wszystkim u Ciebie szukał rady i u Ciebie ją zawsze znajdował. O dar męstwa, aby żadna bojaźń ani względy ziemskie nie mogły mnie od Ciebie oderwać. O dar pobożności, abym zawsze służył Twojemu majestatowi z synowską miłością. O dar bojaźni Bożej, abym lękał się grzechu, który Ciebie, o Boże, obraża. Amen. Psalm 8. O Panie nasz Boże, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że nawet usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, na przekór Twym przeciwnikom, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twych palców, księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym syn człowieczy, że się nim zajmujesz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od istot niebieskich, chwałą i czcią go uwieńczyłeś. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich, złożyłeś wszystko pod jego stopy, owce i bydło wszelakie, a nadto i polne stada, ptactwo podniebne oraz ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie nasz Panie, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi.
Na dzisiejszym spotkaniu będziemy rozmawiać o jednym z najpiękniejszych stworzeń Pana Boga, czyli jak się pewnie domyślacie, o człowieku. Chciałabym, żebyśmy teraz wspólnie przeczytały sobie fragment z Pisma Świętego, dlatego jeżeli macie przy sobie Pismo, otwórzcie je na pierwszej księdze w Piśmie Świętym, czyli Księdze Rodzaju. Będziemy czytać rozdział pierwszy, wersety od 26 do 31. Jeżeli nie wiecie, jak je znaleźć, możecie poprosić o pomoc kogoś starszego, rodziców czy rodzeństwo.
A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam. Niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem podniebnym, nad bydłem, nad ziemią i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boży go stworzył. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad ptactwem podniebnym, nad rybami morskimi i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. I rzekł Bóg: oto wam daję wszelką roślinę przynoszącą ziarno po całej ziemi i wszelkie drzewo, którego owoc ma w sobie nasienie. Dla was będą one pokarmem. A dla wszelkiego zwierzęcia polnego i dla wszelkiego ptactwa podniebnego i dla wszystkiego, co się porusza po ziemi i ma w sobie pierwiastek życia, będzie pokarmem wszelka trawa zielona. I tak się stało. A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty.
Fragment, który właśnie przeczytałyśmy, opowiada nam o momencie, w którym Pan Bóg stworzył człowieka. Jak wiecie z poprzednich spotkań, Pan Bóg jest dawcą życia. Stworzył ziemię, stworzył rośliny, zwierzęta i szóstego dnia stworzył człowieka. A to wszystko, co stworzył wcześniej, dał człowiekowi pod opiekę. My to wszystko mamy kochać. Wszystkie zwierzęta, które mamy w domu, te, które żyją na farmach, te, które żyją dziko, rośliny, które hodujemy w domach, czy które rosną na dworze, wszystko to Pan Bóg dał nam, ludziom, po to, żebyśmy się tym opiekowali i to kochali. Przy stwarzaniu człowieka Pan Bóg w sercu każdego z nas zasiał takie małe ziarenko. To jest ziarenko miłości. I to ziarenko przez całe nasze życie ma rosnąć i my tą miłość mamy dawać innym stworzeniom Pana Boga. Zwierzętom, roślinom, drugiemu człowiekowi. Mamy o to dbać i to kochać. Co więcej, w fragmencie tym czytamy, że Pan Bóg stworzył człowieka na swój obraz. No i jakby się tak nad tym zastanowić, to może nam się to wydawać troszkę nierealne. Dlatego, że gdy patrzymy na swoich przyjaciół, znajomych, na rodzinę, rodziców, rodzeństwo, babcię, dziadka, czy ludzi, których mijamy na ulicy, to widzimy, że jednak każdy z nas wygląda inaczej, że różnimy się od siebie. Niektórzy jak ja mają kręcone włosy, inni proste, niektórzy są wysocy, inni są niscy, a jednak każdy z nas został stworzony na obraz Pana Boga i ma w sobie tą cząstkę Pana Boga. Skoro Pan Bóg każdego z nas stwarza na swoje podobieństwo i każdy z nas ma w sobie jego cząstkę, To też każdy człowiek ma w sobie przeogromną wartość i godność. Wszyscy jesteśmy stworzeni przez tego samego Boga i wszystkich nas Pan Bóg kocha tak samo bez względu na wszystko. Czy jesteśmy duzi, czy jesteśmy mali, czy jesteśmy dorośli, czy jesteśmy dziećmi, czy jesteśmy zdrowi, czy może doskwiera nam jakaś choroba. Miłość Pana Boga wobec nas jest tak samo ogromna. Jak już wspomniałam wcześniej, to Pan Bóg jest dawcą życia. To On stwarza cały świat i to On daje życie całemu stworzeniu, które na tym świecie mieszka. My, ludzie, mamy za zadanie to życie przekazywać dalej. Nasze życie dali nam nasi rodzice, a w przyszłości wiele z nas będzie miało swoje dzieci. Pewnie nieraz słyszałyście, że wyglądacie jak mama lub tata, albo zauważyłyście, że macie taki sam kolor oczu jak wasi rodzice, włosów, że jesteście tak samo wysokie albo tak samo niskie. Ale oprócz tych wszystkich cech, które dziedziczymy po rodzicach, od Pana Boga dostajemy też duszę. I to ciało i dusza właśnie tworzą człowieka, czyli kobietę i mężczyznę. Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą, którą możemy zauważyć w tym fragmencie Pisma Świętego, jest to, że po raz pierwszy podczas stwarzania świata Pan Bóg nazywa coś dobrym. I to właśnie człowiek, którego Pan Bóg stworzył, został w ten sposób nazwany. Pan Bóg stwarza człowieka, którego kocha, ale stwarza człowieka też przede wszystkim po to, aby człowiek kochał. Chciałabym, żebyśmy teraz, po tym wszystkim, co już usłyszałyśmy, wykonały krótkie ćwiczenie. Jeżeli nie możecie go zrobić teraz, możecie je zrobić później, możecie potem poprosić o pomoc rodziców. Chciałabym, żeby każda z nas wzięła do ręki lusterko i przez chwilę w ciszy się w tym lusterku przeglądała. Ale chciałabym też, żebyśmy podczas tego przeglądania się myślały o tym, co już dzisiaj powiedziałyśmy. O tym, że wszystkie zostałyśmy stworzone przez Pana Boga i że wszystkie zostałyśmy stworzone na Jego podobieństwo i że każda z nas ma w sobie Jego cząstkę i jest Jego umiłowanym dzieckiem. Że każda z nas została stworzona przez Pana Boga nie jako coś, tylko jako ktoś. To wszystko, o czym pomyślałyście podczas tego zadania, możecie sobie później gdzieś zapisać albo narysować. Jak już wcześniej wspomniałam, człowiek został stworzony przez Boga nie tylko czymś, ale przede wszystkim kimś. Możemy o tym przeczytać również w bardzo ważnej dla Kościoła książce, która nazywa się Katechizmem Kościoła Katolickiego. W Katechizmie Kościoła Katolickiego jest napisane: Człowiek, ponieważ został stworzony na obraz Boży, posiada godność osoby. Nie jest tylko czymś, ale kimś.
Jak już ustaliłyśmy wcześniej, człowiek ma zarówno ciało, jak i duszę. I chciałabym, żebyśmy w dalszej części tego spotkania zastanowiły się nad tym, co to oznacza być kimś, biorąc pod uwagę ciało i duszę człowieka. Podczas tego zadania możecie pracować samodzielnie, możecie też poprosić o pomoc kogoś starszego, rodziców czy wasze starsze rodzeństwo. Chciałabym, żebyśmy nasze zadanie zaczęły od zastanawiania się, co to znaczy być kimś w kontekście ciała, czyli czegoś, co każdy z nas widzi, co jest fizyczne. Jak wiele razy dzisiaj wspomniałyśmy, każdy człowiek został stworzony na podobieństwo Pana Boga i każdy z nas ma w sobie cząstkę Pana Boga. Tym, jak wyglądamy, jak się zachowujemy, my mamy świadczyć o Panu Bogu tak, żeby inni ludzie mogli Go w nas zobaczyć. Dlatego też tak bardzo ważne jest dbanie o swoje ciało i o to, jak wyglądamy i się zachowujemy. Jak myślicie, w jaki sposób możemy to robić? Bardzo ważne jest dbanie o swoje zdrowie i o zdrowie innych ludzi. Możemy to robić na wiele sposobów, na przykład ubierać się odpowiednio do pogody. To znaczy, że zimą zakładamy ciepły sweter, szalik, rękawiczki, ciepłe skarpetki i buty, a gdy pada, zakładamy kurtkę przeciwdeszczową i kalosze. Dbanie o swoje zdrowie to także uprawianie różnych sportów i aktywność fizyczna. Możemy biegać, pływać, grać w piłkę nożną, w siatkówkę, uprawiać jakieś sporty drużynowe. Wszystko to robimy dla własnego zdrowia. Kolejną ważną rzeczą jest higiena osobista i dbanie o swój wygląd. To, jak wyglądamy, ma pokazywać ludziom Pana Boga. Dlatego ważne jest, żeby o to dbać, żeby się ładnie i schludnie ubierać, żeby zawsze mieć ładnie uczesane włosy, czystą buzię, czyste ręce. To wszystko ma pokazywać ludziom, że każdy z nas ma w sobie cząstkę Pana Boga. Świadczyć o Panu Bogu możemy także swoim zachowaniem. Jest wiele sposobów, które mogą nam w tym pomóc. Na przykład możemy być posłuszni wobec rodziców i ich słuchać, wykonywać swoje obowiązki, pomóc młodszemu rodzeństwu, czy być miłym dla wszystkich naszych kolegów i koleżanek w szkole. Bardzo dobrym pomysłem może być także rozwijanie swoich talentów. Niektóre z nas grają na jakichś instrumentach, niektóre pięknie śpiewają, niektóre są dobre w koszykówkę czy siatkówkę, niektóre są świetne z angielskiego, polskiego czy matematyki. Wszystkie te talenty dostałyśmy od Pana Boga i naszym zadaniem jest rozwijanie ich. Bardzo ważnym elementem jest też nasz stosunek do szkoły. Powinnyśmy zawsze pamiętać, żeby odrobić zadanie domowe, żeby się pouczyć, żeby z szacunkiem odnosić się do nauczycieli ich ciężkiej pracy, ale też do wszystkich innych ludzi, których w tej szkole spotykamy, na przykład do naszych koleżanek i kolegów.
Jestem pewna, że każdej z Was przyszło do głowy jeszcze bardzo dużo świetnych pomysłów. Pamiętajcie, że ważne jest, żeby te wszystkie rzeczy robić z uśmiechem, radością i życzliwością dla drugiego człowieka, bo w ten sposób też będziemy dawać świadectwo o Panu Bogu i o Jego miłości. Myślę, że możemy teraz przejść do drugiej części naszego zadania, czyli do zastanowienia się, co to znaczy być kimś, biorąc pod uwagę naszą duszę. Może nam się to wydawać troszkę trudniejsze, ponieważ dusza nie jest czymś fizycznym i jej nie widzimy, ale musimy pamiętać, że bardzo ważne jest, żeby o nią też dbać. Możemy to robić na bardzo dużo sposobów. Przede wszystkim musimy pamiętać o codziennej modlitwie. Modlitwa jest naszą indywidualną rozmową z Panem Bogiem, czyli naszym najlepszym przyjacielem. Podczas modlitwy możemy Mu powiedzieć o wszystkim, o tym, co działo się u nas w ciągu dnia. Możemy Go za coś przeprosić, na przykład za to, że byliśmy nieposłuszni albo byliśmy dla kogoś niemili. Możemy prosić Go o rzeczy, o których marzymy i które są nam potrzebne. I możemy Mu także dziękować za to wszystko, co nam dał. Kolejną rzeczą, o której powinnyśmy pamiętać, są sakramenty, czyli między innymi spowiedź święta, do której powinnyśmy regularnie chodzić, żeby wyspowiadać się ze swoich grzechów. Eucharystia, na którą powinnyśmy chodzić z radością, wiedząc, że idziemy spotkać się z Panem Jezusem, czy Komunia Święta, którą powinnyśmy przyjmować tylko w stanie łaski uświęcającej. Czymś, co pomaga naszej duszy, jest także spełnienie dobrych uczynków, czyli na przykład bezinteresowna pomoc mamie czy tacie, słuchanie rodziców, pomoc młodszemu czy starszemu rodzeństwu, może uśmiechnięcie się do kogoś na ulicy, bycie życzliwym dla drugiego człowieka, kolegi lub koleżanki w szkole. Jestem pewna, że znowu bardzo dużo rzeczy przyszło Wam do głowy i że wszystkie Wasze pomysły są świetne. Na zakończenie tego spotkania chciałam Was poprosić o wykonanie jeszcze jednego zadania. Weźcie sobie kartkę i kredki i spróbujcie narysować te wszystkie cechy, które Waszym zdaniem świadczą o tym, że człowiek jest kimś. Na podsumowanie tego spotkania chciałam Was prosić, żebyśmy sobie wspólnie podjęły postanowienie. Każdego dnia pamiętajmy, że każdy człowiek został stworzony na obraz Pana Boga i że w każdym z nas jest cząstka Pana Boga, zarówno we mnie, jak i w każdej z Was. Starajmy się świadczyć o tym i pokazywać ludziom, że mamy w sobie Pana Boga, ale też starajmy się dostrzegać Pana Boga w drugim człowieku, być dla Niego miłym, życzliwym. Ja chcę Wam bardzo podziękować za to dzisiejsze spotkanie i za czas, który na nie poświęciłyście. Mam nadzieję, że było ono dla Was owocne. Chcę Wam też życzyć, żeby ten czas był dla Was dobrym czasem i żeby zbliżał Was do Pana Boga. Na zakończenie spotkania jeszcze się pomodlimy.
Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że mogłyśmy wspólnie przeżyć to spotkanie w grupach. Dziękujemy Ci za to, że chcesz do nas mówić, że chcesz nam przekazywać te treści i prosimy Cię w tych wszystkich intencjach, które zanosiłyśmy do Ciebie na początku spotkania. Prosimy Cię, abyś każdego dnia pozwalał nam dostrzegać w sobie i w innych ludziach Twoją boską cząstkę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeszcze raz chcę Wam bardzo podziękować za dzisiejsze spotkanie i życzyć Wam miłego dnia. Trzymajcie się!